W ćwiczeniu piątym poszukujemy równania prostej, która będzie prostopadła do prostej o podanym wzorze, jeszcze będzie przechodziła przez podany punkt P. Czyli przede wszystkim, jeżeli szukamy równania prostej, no to korzystamy z tego wzoru y równa się ax dodać b. My wiemy, że punkt P należy do wykresu tej naszej szukanej prostej, czyli znamy x oraz znamy y. Czyli możemy zapisać w danych, że x jest równy zero, y minus jeden i to sobie właśnie możemy podstawić do wzoru. Czyli tak, pod y podstawmy minus jeden, w miejsce x zero, czyli a razy zero to będzie zero, zero plus b da nam b, czyli b jest równe minus jeden. Zatem ten wzór wygląda w ten sposób. Y równa się ax dodać minus jeden, czyli odjąć jeden. I jeżeli wyznaczymy a, czyli nasz współczynnik kierunkowy prostej, to już spokojnie podamy szukane równanie. My wiemy, że proste ta i ta mają być do siebie równoległe, nie równoległe, tylko prostopadłe oczywiście. Czyli jaki jest warunek prostopadłości? Otóż iloczyn współczynników kierunkowych musi być równy minus jeden, a współczynnik kierunkowy tej prostej będzie równy minus trzy. Czyli podstawmy sobie minus trzy razy a dwa równa się minus jeden, no i obie strony dzielimy przez minus trzy, zatem a dwa to będzie jedna trzecia i właśnie to musimy sobie w miejsce a podstawić, czyli wzór naszej prostej to będzie jedna trzecia x odjąć jeden. No i spójrzmy teraz na podpunkt B. Tutaj także szukamy prostej w postaci kierunkowej, czyli y równa się ax dodać b. Znamy x, bo wiemy, że x jest równy jeden, ponieważ znamy współrzędne punktu, który należy do naszej szukanej prostej i możemy jeszcze wyznaczyć sobie a, no bo a to będzie ta liczba, która znajduje się przy x, czyli a w tej prostej jest równe minus jedna dziesiąta, a więc możemy sobie wykorzystać już wzór na prostopadłość prostych, ponieważ my wiemy, że ta prosta i ta, której szukamy, mają być prostopadłe. Czyli podstawmy a jeden, czyli minus jedna dziesiąta razy a dwa równa się minus jeden. Obie strony dzielimy przez minus jedną dziesiątą, czyli mnożymy przez odwrotność, czyli dziesięć pierwszych, czyli przez minus dziesięć. Zatem a dwa to minus jeden razy minus dziesięć, czyli dziesięć. No i możemy to także w danych już sobie zapisać. Podstawmy to, co wiemy, do wzoru, czyli pod y dziewięć, w miejsce a podstawimy dziesięć razy x, czyli razy jeden, no i dodać b. No i zobaczcie, że z tego równania już spokojnie b sobie wyznaczymy. Zatem dziewięć równa się dziesięć plus b, dziewięć odjąć dziesięć to minus jeden, czyli równanie naszej prostej, y równa się a, czyli spójrzmy, a było równe dziesięć, X dodać b, czyli dodać minus jeden, otrzymamy odjąć jeden. No i dokładnie takie samo polecenie mamy odnośnie podpunktu C, także szukamy prostej, czyli zapiszmy sobie wzór na funkcję liniową w postaci kierunkowej. No i my wiemy, że do tej funkcji należy punkt o takich współrzędnych, czyli znamy x oraz y, możemy sobie to zapisać w danych. Następnie wiemy, że ta szukana prosta ma być do tej prostopadła, czyli skorzystamy z warunku prostopadłości, czyli a jeden razy a dwa równa się minus jeden. No i a, czyli współczynnik kierunkowy prostej w tej funkcji wynosi trzy siódme, czyli sobie podstawmy. No i żeby wyznaczyć a, musimy obie strony podzielić przez trzy siódme, czyli mnożymy przez odwrotność, czyli przez siedem trzecich. Zatem a to będzie minus jeden razy siedem trzecich, czyli minus siedem trzecich i to też sobie wpiszmy tutaj w danych. To wszystko podstawiamy do wzoru, czyli pod y dwójkę. W miejsce a podstawimy minus siedem trzecich razy x, czyli razy trzy pierwsze i dodać b. No to wykonujemy tutaj mnożenie, oczywiście możemy sobie skrócić, czyli dwa równa się, no zapiszmy jeszcze minus siedem plus b. Minus siedem przenosimy na stronę lewą, czyli mamy dwa plus siedem to dziewięć. Znamy b, znamy a, czyli podamy wzór funkcji. Y równa się a, czyli minus siedem trzecich x, dodać b, czyli dodać dziewięć.